Kurwa! Znajdziemy sobie innego ptaka. Ja wyszedł?
Mary oraz Ania poszukują ptaka. Jeżeli masz jakiegoś ptaka, dzwoń lub pisz. Numer i adres znajdziesz niżej gdzieś. Na pewno znajdziesz. Jeżeli najbardziej szukasz.
Tam jest zajebisty na wszystko, muszę zadzwonić.
Koleżance dać kolnąć.
Kurwa.
Koleżance daj kolnąć.
Nie masz coli. Coli po ptaki.
Szukamy ptaka.
Słyszysz dzwony?
No dzwonię.
<laughs> To mój nowy dzwonek. Polifoniczny.
Nie odbiera. Orange poczta głosowa. O Jezu, przepraszam. Nie chciałam.
Chrystyną. Oink, oink. No i co teraz?
Czuję się prawie jakbym jechała, wiesz, drogą. Zapierdalamy. Ale zajebiście prosta droga, mogę jechać nawet z otwartymi drzwiami.
No i prędkość taka, wszystko jedzie razem z tobą.
Tylko ten przed nami jakoś chyba zaraz jedzie na mur.
Że ty wiedziesz?
On wjedzie zaraz na mur.
Nie wiem, gdzie ktoś.
Boże, jakaś kobieta idzie po autostradzie. Matko święta, przecież ją zaraz coś przejedzie. Ja! Boże, jak zaraz ją przejadę.
Już ciszej, ciszej, błagam. Jeśli żona podejdzie do nas i powie, tu się nie wolno parkować. Tu się nie wolno parkować.
Może... <laughs>
Nie parkuj się tu ze mną.
Możliwe, możliwe.
Nie. Nie, nie. Nie, nie. Nie, nie. Nie, nie. Nie, nie. Wygrałam.
Jeżeli chodzi o konkursy, nie i tak zawsze wygrywasz.
Możemy na przykład wziąć tą pę. <laughs>
No, chodźmy.
Musimy wziąć ze sobą dużo rzeczy.
No, zaczynać od nowa. Zacząłem od tego, że jak byliśmy tam i mieliśmy się rzeczy, to podjechałam samochodem tu.
Samochodem. A bo ja cię palę. <laughs>
Też. Ale jak skończymy tak spalić, to palimy następnego.
Nie. Pójdziemy, ja już tego dopilnuję.
Strasznie mam syf w tym samochodzie.
Ogólnie to i tak jest piękny syf.
Idź do Wrocławia na kwasie, błagam. O nie, do Mafa?
Na kwasie. Mas, jesteś piękny. Wszyscy jesteście piękni.
Kwasa ten.
Ciba, jesteś piękny na kwasie.
Ooo.
Dobra. O kurwa, coś nagrywa.
Ooo.
To się będzie wrzucił.
Wszystko będzie na moim blogu.
Nie wejście.
Nikt na niego nie wchodzi. Więc będzie to taka jakby podjarka dla nas samych, że zrobiliśmy filmik i wrzuciliśmy tego na neta.
Że babę wideobloga. I teraz możemy iść ze śniadaniem i skonsumować.